Liturgię słowa dzisiejszej niedzieli rozpoczynamy od Księgi Jonasza. Pan Jezus powiedział kiedyś, że nie będzie innego znaku jak znak Jonasza. Dzisiaj będziemy czytać taki fragment z tej księgi, który nam mówi o tym, że Słowo Boże, jeżeli ktoś jest posłany w imię Boga i głosi Słowo Boże, to to Słowo Boże naprawdę może sprawiać jakiś cud. Posłuchajmy, jaki to cud zdarzył się w Niniwie.
Czytanie z księgi proroka Jonasza. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym, na 3 dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał, i głosił: Jeszcze 40 dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu. Ogłosił post i przeoblekli się w wory od najstarszego do najmłodszego. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję.
Naucz mnie Chodzić Twoimi ścieżkami.
Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieku. Tylko o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Święty Paweł, duszpasterzując w Koryncie, założył gminę chrześcijańską. Po paru latach, kiedy ludzie Chloe przyszli do niego z wiadomością, że w tej wspólnocie w Koryncie dzieje się źle. Dlatego też pisze do nich list, w którym mówi i o małżeństwie, i mówi o dziewictwie. I właśnie w tym fragmencie mówi o czymś bardzo istotnym, co dotyka nie tylko małżonków, tych, którzy są poświęceni Panu. Wszystkich nas to dotyczy, że tak naprawdę to wszystko, co się dzieje tu i teraz, przemija. Posłuchajmy.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Mówię wam, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, którzy mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, którzy płaczą, tak jakby nie płakali. Ci zaś, którzy się radują, tak jakby się nie radowali. Ci zaś, którzy nabywają, jak gdyby nie posiadali. Ci, którzy używają tego świata, tak jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego, Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Eminencjo, czcigodni siostry i bracia, dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom, pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Te niezwykłe słowa psalmu mogliśmy wysłuchać przy akompaniamencie muzyki, pięknie wykonane, jakże głęboko poruszające.
Gdy przeżywamy dzisiaj już drugą niedzielę Słowa Bożego, stawiamy sobie pytanie, dlaczego Pan Bóg dał Słowo Boże zawarte w Piśmie Świętym i w żywej tradycji Kościoła temuż właśnie ludowi Bożemu, a przez ten lud Boży światu, wszystkim ludziom. Dlaczego Pan Jezus od początku do końca swojej publicznej działalności, jak zauważa święty Marek, przytaczając świadectwo Piotra, głosił Ewangelię? Otóż niezwykle trafną i jak to papież Franciszek ma w zwyczaju, krótką, a celną odpowiedź zamieścił właśnie w swoim motu proprio ustanawiającym Niedzielę Słowa Bożego. Napisał mianowicie: zawarte w Piśmie Świętym prawdy służą naszemu zbawieniu. To właśnie ten cel, zbawienie człowieka, jest wpisany w samą naturę Biblii, która jest zresztą ułożona jako historia zbawienia. Na treść Pisma Świętego nie składają się jakieś paragrafy, jakieś przymioty Boże podane w jakiejś choćby pięknej litanii, czy inne wypowiedzi, definicje Pana Boga, lecz jest to historia działania Pana Boga od stworzenia, od pierwszych ludzi aż po paruzję, właśnie w życiu ludzi na tym świecie, który przemija, jak uczy święty Paweł dzisiaj. Zadajmy sobie zatem pytanie, w jaki sposób Słowo Boże zbawia człowieka. Wszak fragmenty Pisma Świętego, których wysłuchaliśmy dzisiaj, właśnie o tym procesie zbawiania człowieka bardzo przejrzyście, a zarazem dramatycznie mówią. Da się wskazać, idąc zresztą za słowami psalmu, trzy takie zasadnicze działania Słowa Bożego. Ale zanim skupimy się pokrótce na każdym z nich, najpierw zobaczmy, kim jest ten Bóg, który chce zbawić człowieka. Bo właśnie Słowo Boże, zwłaszcza pierwsze czytanie i kolejne fragmenty go dzisiaj ukazują w sposób niezwykły. Otóż Bóg, który objawia się poprzez Słowo Boże zapisane w Piśmie Świętym, jest tym, który widzi człowieka i który mówi do człowieka. Bo przypomnijmy sobie, jak w Księdze Jonasza mamy to stwierdzenie, że najpierw Bóg widział w tej Jerozolimie tych ludzi, to miasto potężne, żal mu było tego miasta, tych ludzi oczywiście. Prorok posłany nie rozumiał do końca, buntował się w pewnym sensie, ale ostatecznie Pan Bóg, widząc tych ludzi, posyła go niestrudzenie, aż prorok zrozumie, idzie i głosi Słowo Boże, aż wreszcie ten sam prorok odnotowuje, zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania. A z kolei Pan Jezus, gdy przychodzi nad jezioro, gdzie pracują Szymon, Andrzej, Jakub i Jan, ujrzał. Ewangelista to podkreśla aż dwa razy, to spojrzenie Chrystusa na tych, którzy są jeszcze rybakami, a do których powie za chwilę: pójdź za mną, pójdźcie za mną. To właśnie na bogatego młodzieńca, który chciał osiągnąć życie wieczne, Pan Jezus spojrzał z miłością. To właśnie Bóg, który jest dobry i łaskawy, jak mówi psalmista, patrzy na człowieka z miłością. Takiego Boga objawia nam Pismo Święte. Hieronim Bosch stworzył w XV wieku bardzo inspirujące do myślenia malowidło przedstawiające 7 grzechów głównych. Te grzechy są wpisane w oko, w którego źrenicy znajduje się zmartwychwstały Jezus. Bóg widzi, Bóg patrzy na nas w każdej chwili naszego życia, ale nie jak jakiś złośliwy szpieg z pism Sartre'a, lecz jak miłujący ojciec, co Pan Jezus niezwykle dosadnie i pięknie wyrazi w przypowieści o synu marnotrawnym, a raczej o właśnie miłującym ojcu. Bóg jest Bogiem wpatrzonym w człowieka, zapatrzony w każdego człowieka z miłością. Szuka i dostrzega nawet najmniejsze dobro w nas, tak jak w tych Niniwitach, aby to dobro ocalić przed destrukcją powodowaną jak przez wirusy zdrowie, tak przez grzechy, to dobro, które człowiek jest w stanie tworzyć z pomocą łaski Bożej.
Dobro niszczone przez złe namiętności, nieopanowanie, pożądania, o których dzisiaj święty Paweł tak mocno pisze, by chrześcijanie w Koryncie naprawdę zaczęli myśleć głębiej o swoim życiu, o sobie samych i o czasie, który przemija. Bóg widzi, patrzy na nas z miłością, a z kolei Pismo Święte, Słowo Boże, pozwala człowiekowi widzieć Pana Boga, tak jak Mojżesz na górze Synaj, czy jak Maria Magdalena w ogrodzie Zmartwychwstania i tę radosną wiadomość, wręcz niezwykłą wieść niesie apostołom: widziałam Pana. To widzenie kontemplujące, uszczęśliwiające, to jest podstawowe credo Kościoła apostolskiego. Apostołowie później mówią: widzieliśmy Pana. Pana, który rozmawia, który odsłania swoje chwalebne ciało, swoją osobę, swoją miłość ukrzyżowaną i zmartwychwstałą. Pismo Święte pozwala nam widzieć Pana w taki właśnie kontemplacyjny sposób. Pismo Święte pozwala nam również słyszeć Pana Boga. To właśnie tak jak Jonasz mówił do mieszkańców Niniwy, tak również dzisiaj do nas Pan Bóg mówi te same słowa, one są nieustannie aktualne, dlatego że rozbrzmiewa w nich cały czas głos tego samego żyjącego na wieki Chrystusa, głos Ducha Świętego. To właśnie w tymże Duchu Świętym pisze święty Paweł, prosząc, abyśmy jako chrześcijanie nie gardzili Słowem Bożym, które do nas Bóg kieruje dzisiaj, w tych okolicznościach świata i naszego osobistego życia. Apostoł jest świadom, że wielu ludzi gardzi Słowem Bożym, odrzuca Jego Ewangelię, Ewangelię Chrystusa. Dlatego w liście do Rzymian w drugim rozdziale pisze: a może gardzisz bogactwem dobroci, cierpliwości i wielkoduszności Boga, nie chcąc wiedzieć, że dobroć Boża chce cię przywieść do nawrócenia. Oto przez swoją zatwardziałość i serce nieskłonne do nawrócenia zaskarbiasz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia się sprawiedliwego sądu Boga, który odda każdemu według uczynków jego.
Tym, którzy przez wytrwałość w dobrych uczynkach szukają chwały, czci i nieśmiertelności, życie wieczne. Tym zaś, którzy są przekorni, za prawdą pójść nie chcą, a oddają się nieprawości, gniew i oburzenie. Ucisk i utrapienie spadną na każdego człowieka, który dopuszcza się zła. Chwała zaś, cześć i pokój spotkają każdego, kto czyni dobrze, albowiem u Boga nie ma względu na osoby. To właśnie tak przemawia do nas Słowo Boże. Ono nas prześwietla, robi rachunek sumienia, wyrzuca zło, ale równocześnie wzywa do czynienia dobra. Jakże wzruszające, aktualne przez wieki słowa zapisał święty Augustyn w swoich wyznaniach, gdy stwierdza, mianowicie Słowo Boże, które mnie oczyściło i przemieniło, przeszyłeś moje serce jak strzałą Twoją nadziemską miłością. Wszędzie niosłem groty Twoich słów, wbite we mnie jakże głęboko. Jakiegoż to zła nie było we mnie albo w czynach moich, a jeśli nie w czynach, to w słowach, a jeśli nie w słowach, to w intencji. Ty zaś, Panie, dobry jesteś i miłosierny, sięgnąłeś swą prawicą aż do samej głębi mego konania. Stamtąd, z głębi serca mego wydobyłeś i precz odrzuciłeś bezmiar zepsucia. A polegało ono nie na czym innym, lecz na tym, że nie chciałem tego, czego Ty chciałeś, a chciałem tego, czego Ty nie chciałeś. Tak właśnie Słowo Boże nie tylko nawróciło świętego Augustyna, ale go radykalnie przemieniło. I oczywiście poprowadziło drogą świętości. I to drugie działanie, wspomnijmy już tylko krótko o nim. Bóg poprzez swoje słowo wskazuje drogę grzesznikom. Dlatego na przykład Torat Adonai, jak mówią wyznawcy judaizmu, pięcioksiąg Tora, to droga Boża, którą wskazują pierwsze księgi Pisma Świętego. Zresztą pierwsi chrześcijanie kierujący się Ewangelią określali się mianem swoją religię droga. Tak mamy w Dziejach Apostolskich przytoczone świadectwo. Podobnie święty Augustyn wyznaje, że właśnie taką wspaniałą drogę szczęścia pokazało mu Słowo Boże, bo pisze o to dalej. Stałem się wolnym od głupich przyjemności. Wolna już była moja dusza od udręki ambicji, żądzy zysku, od niespokojnego tarzania się w namiętnościach cielesnych. Nieskładnie, lecz śmiało przemawiałem do Ciebie, jasności moja, bogactwo moje, zbawienie moje, Boże mój.
To właśnie tą drogą wskazaną przez Ewangelię, przez Słowo Boże podążał wielki, święty, wielki nauczyciel Kościoła, który do dzisiaj swoimi pismami ten Kościół wspiera, prowadzi, inspiruje. I wreszcie ostatnie, trzecie zbawcze działanie Słowa Bożego, o którym mówi dzisiejsza liturgia, psalm przytoczony na początku. Bóg pomaga pokornym czynić dobrze. Zaiste, jak mówi święty Jakub, Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Słowo Boże ma w sobie moc pochodzącą od Boga, niesie łaskę i Ducha Świętego, wprowadza w obecność Bożą, jak do namiotu spotkania. Ta obecność Boża pomaga czynić dobro. Uczył święty Ambroży, gdy człowiek bierze do ręki z wiarą Pismo Święte i je czyta, znów przechadza się z Bogiem w raju. Człowiek, który przechadza się z Bogiem w raju, czyni dobro, miłuje, przebacza, jest miłosierny, żyje zarówno dekalogiem, jak i błogosławieństwami, bo czuje tę Bożą obecność, która go przenika, która mu towarzyszy i która jest źródłem mocy. Tak jak mówi święty Paweł, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, gdy On jest ze mną, a ja z Nim oczywiście. Dziękujmy w tej Eucharystii sprawowanej uroczyście pod przewodnictwem pasterza Kościoła Warszawskiego, księdza kardynała, w ten dzień, w tę uroczystą niedzielę Słowa Bożego z uroczystą intronizacją Księgi Pisma, z jej okadzeniem, tak jak okadzamy Najświętszy Sakrament, wyznając naszą wiarę w żywą obecność Chrystusa pod postacią Słowa Bożego, Ducha Świętego. Wysławiajmy dzisiaj Ojca Niebieskiego, który na nas patrzy z miłością, który do nas mówi i pozwala nam patrzeć w swoją stronę, kontemplować oblicze Chrystusa i modlić się do Niego, głównie słowami Pisma, psalmów, modlitwy w czasie Wieczerzy Pańskiej. Dziękujmy, wysławiajmy za to w imieniu każdego z nas osobiście, w imieniu naszych rodzin i w imieniu całej naszej wspólnoty, tej tu obecnej i całego Kościoła, Kościoła w Polsce i szerzej Kościoła powszechnego, o czym zapewne Ojciec Święty Franciszek o godzinie 10 będzie dzisiaj mówił w Bazylice Świętego Piotra. Dziękujmy za pochodzące od Pana Boga Słowo, które nas zbawia. Ono nas nawraca i przemienia grzeszników w sprawiedliwych, Ono wskazuje nam drogę życia wiodącą do szczęścia, do życia wiecznego i ono pomaga nam czynić dobro. Tym zbawiającym nas słowem dzielmy się również z naszymi braćmi i siostrami w naszych rodzinach, dzielmy się w naszych społecznościach pracy, aktywności społecznej, tak jak nawrócony Jonasz odważnie szedł przez to wielkie miasto Niniwę i je uratował. Dzielmy się tym słowem, jak pełni Ducha Świętego apostołowie, jak święty Paweł, jak święty Augustyn. Niech ci wielcy mężowie Boży, powołani przez Chrystusa, umocnieni Jego łaską, namaszczeni Duchem Świętym, wspierają nas w tym wielkim dziele przyjmowania Słowa Bożego, nawracania się, kroczenia drogą Bożą do życia wiecznego i po prostu czynienia dobra. Wysławiamy Cię, Panie, za Twoje słowo. Ty jesteś dobry, pełen łaski. Dlatego wskazuj dalej nam, grzesznym, drogę życia. Pomagaj nam, jak tylko jesteśmy pokorni, czynić dobrze. Ucz ubogich dróg swoich. Amen.